Co może tak naprawdę zrobić Trump, a czego nie może, żeby sterować Fedem? Kolejny artykuł w tym temacie i o tyle interesujący, że tutaj zobaczymy kilka jeszcze uzupełniających danych pod to, żeby sobie wyciągać większe wnioski, w co tu się gra, bo bardzo dziwnie to wygląda. Dlaczego Trump o tym mówi? Tak jakby pokazane było, że no właśnie ten Departament Skarbu czy te decyzje polityczne mają wpływać na ten bank centralny i tak wpływają, albo żeby to wyciągnąć na wierzch, albo żeby populistycznie pokazać, ja zadbam o gospodarkę, tak? Wygląda też to trochę na populizm, no albo jakieś obnażenie tego, jak to i tak funkcjonuje. Tego nie wiem. No więc tak. Trump podkreśla, czy wielokrotnie, że jeżeli będzie ponownie wybrany, będzie chciał zredukować autonomię Fedu. Powiedział podczas konferencji prasowej w sierpniu, że czuje bardzo silnie, że prezydent powinien mieć coś do powiedzenia w zakresie ustalania stóp procentowych. No i to jest bardzo konkretny sygnał, bardzo jasny sygnał, że chce mieszać mocno z niezależnością Fedu. To jest pytanie dlaczego. Trump już wcześniej powiedział, że pozwoliłby Jerome'owi Powellowi zostać do końca jego kadencji, chociaż groził, że go zwolni. Już dyskutował to zwolnienie w 2018 roku. Zresztą to Trump wybrał Jeroma Powella na członka Fedu, ale pytanie, czy wybrał samodzielnie, czy miał wybrać i tak dalej. Ale z kolei nie chciał go ponownie wybrać. To Biden go wybrał ponownie, no bo wygrał Biden wybory. No i niektórzy z nieoficjalnych, przepraszam, tak, niektórzy z nieformalnych doradców prezydenta Trumpa sugerują takie idee, że żeby wprowadzić zmianę, żeby mieć więcej władzy nad samym Fedem. No i teraz jak się wybiera oficjeli Fedu? Mechanizm jest taki, że po pierwsze wymienia się czy wyznacza się nominatów do tego, żeby byli w Radzie Gubernatorów, czy, no tak, w Radzie Gubernatorów Banku Centralnego i potem wybiera się ich na kluczowe stanowiska, takiego jak prezes i takiego jak wiceprezes.
Bycie gubernatorem banku czy gubernatorem banku centralnego to jest 14-letnia kadencja, a z kolei stanowisko prezesa czy wiceprezesa to jest czteroletnia kadencja. No i każdy z gubernatorów zasiada w radzie, która decyduje o stopach procentowych, czyli FOMC, Federal Open Market Committee, czyli właśnie grupa, która podejmuje decyzję o stopach procentowych. No i tak, Powell zastąpił Janet Yellen, teraz Departament Skarbu. I teraz właśnie, jeszcze musimy wykres zobaczyć, taki obrazek będzie dalej na kolejnych slajdach, to sobie powiemy właśnie, co tu się wydarzyło. I dlaczego Janet Yellen nie była dłużej w Fedzie, a przeszła do Departamentu Skarbu. No i Trump wybrał Powella. Wybierając Powella na następcę Janet Yellen, złamał z wieloletnią tradycją, czy w ogóle właściwie nie, zawsze tak było, złamał historyczny precedens, stworzył, że każdy nowy prezydent wybiera ponownie tego samego prezesa wybranego przez swojego, przez poprzednika swojego, tak jest po polsku. No a prezydent Joe Biden właśnie wybrał Powella ponownie w 2021 roku. I teraz tu na wykresie na obrazku zobaczymy, że tak, Greenspan był wybierany kilkakrotnie przez prezydenta Clintona i wcześniej tego seniora, Busha seniora. Potem Bush junior też go wybierał. Potem wybrali Bena Bernanke, ale potem Obama przedłużył Benowi Bernankiemu. Potem Obama wybrał Janet Yellen, no i Trump jakby powinien przedłużyć teoretycznie, a tego nie zrobił, wybrał Powella. Dlaczego złamano ten precedens? Szczególnie w kontekście, że teraz Trump mówi o tym, że chcą zaburzyć niezależność Fedu. A co tu się wydarzyło? Dlaczego Janet Yellen nie kieruje bankiem centralnym? Dlatego, że pani Janet Yellen kieruje bankiem centralnym BIS, czyli Departamentem Skarbu, który wpływa na płynność na rynku i przeciwdziała wszystkim działalnościom Fedu. Czyli Fed oficjalnie walczy z inflacją, a bank centralny BIS działa to, co trzeba robić, drukować kasę w ukryty sposób. Więc na pytanie, to nie jest napisane w tym artykule, ale trzeba czytać między wierszami, wyciągać wnioski i całą wiedzę mieć, prawda? Ale to pięknie pokazuje dokładnie ten artykuł, tylko no jakby trzeba więcej wyczytać niż oni napisali.
Trump zerwał z tradycją, bo co? Bo takie miał widzimisię, a potem już Biden wybiera z powrotem Powella? Nie, po prostu mamy dwa banki centralne. W cudzysłowie oczywiście. Ale Departament Skarbu i Janet Yellen powiedziała, nie będzie więcej recesji na rynkach finansowych. Powiedziała prawdę czy nie, ale systemowo tak to jest zorganizowane teraz. No grają pod wielki reset i utrzymują nowy system. Inaczej przebudowali ekonomię. Tą koordynacją razem. To powinno być o. Tak powinno być. Serduszko. Więc to jest małżeństwo Fedu i małżeństwo, tak w cudzysłowie oczywiście mówię, i banku centralnego. Więc dlaczego to zmieniono? I teraz jeszcze mówi Trump, że będzie miał większy polityczny wpływ. I tak chyba jest ukryty, nie? Chyba że rzeczywiście tam ktoś inny za to wszystko pociąga za sznurki, a Trump chce to trochę odzyskać. Nie wiem, wygląda to bardziej populistycznie, ale tą decyzję Trump podjął. Więc on zbudował też ten system poniekąd. Czy umocnił ten system. Więc on też gra w tą grę, która jest. To jest jego decyzja. I pan Janet Yellen tak wygodnie trafia zaraz do Departamentu Skarbu. A potem przyszedł COVID. No i tak, kadencja Powella kończy się w 26 roku. Jeżeli będzie ponownie wybrany i on to zaakceptuje, to będzie trochę skomplikowana sprawa, ponieważ jego 14-letnia kadencja jako członka Rady Gubernatorów kończy się w 28 roku. No i teraz co do zasady, nie powinno się go, znaczy nie można go wybrać ponownie na kolejną kadencję do Rady Gubernatorów. Ale ustawa o Rezerwie Federalnej stanowi, że jakby wygaśnięcie kadencji, jeżeli nastąpi, przepraszam, wygaśnięcie kadencji, to członek Rady powinien kontynuować świadczyć swoją funkcję, póki nie zastąpi go jego sukcesor, znaczy nie zostanie wybrany jego sukcesor. Wystarczy nie wybrać i nagle się okazuje, że tą całą kadencję Jerome Powell mógłby realizować. Więc potencjalnie Powell może zostać członkiem dalej zarządu banku, jeżeli wygaśnie jego slot jako gubernatora. A przepraszam, będzie otwarty jego slot i nikt nie wejdzie na jego miejsce.
No i tak, więc biorąc pod uwagę, że to Powella kadencja wygasa, następny prezydent będzie miał dwa sloty, żeby nominować członków Rady, członków Fedu w 2026 i 2028. Ale to reprezentuje tylko bardzo mały kawałek tej 12-osobowej Rady FOMC, która ma wpływ na stopy procentowe. No z jednej strony mały kawałek, ale pamiętajmy też, że najważniejsze są trzy osoby, czyli szef nowojorskiego Fedu, wiceprezes i prezes Fedu. I to są te osoby, które wpływają najbardziej na wybory. To wiemy z tych nieoficjalnych źródeł od człowieka, który pracował w Fedzie, że tylko te trzy doty się z tych wszystkich 12 kropek liczą. Tutaj tego nie ma napisanego, ale to więc wpływ na prezesa jest mega ważny. No i FOMC składa się z tych gubernatorów i 12 rotujących oficjerów z Regionalnej Rezerwy Federalnej, no przy czym ten Nowy Jork jest ważny, bo w Nowym Jorku jest też to konto, na przykład Treasury General Account. Regionalni prezydenci nie są wybierani przez prezydenta, ale przez dyrektorów indywidualnych banków i to podlega później zatwierdzeniu przez Radę Gubernatorów całego Fedu. Dodatkowo prezydent wybiera fedowych gubernatorów, przewodniczącego i wiceprzewodniczącego, którzy muszą dostać zatwierdzenie senackie, które służy jako zabezpieczenie tego całego procesu wyboru. No i taka twarda opozycja ze strony senackich republikanów doprowadziła Bidena do tego, że początkowo wybrał wiceprzewodniczącego Sarah Bloom Raskin, która musiała się wycofać z nominacji w 2022 roku. I teraz działania ze strony Senatu doprowadziły też do jakby anulowania wcześniejszych wyborów też Trumpa, czyli zablokowania wyborów Trumpa. No i jakby wyglądało ewentualne usunięcie przewodniczącego Fedu, bo Trump o tym powiedział, tak? Czy jest na to szansa? Więc jedną z najprostszych jakby narzędzi, żeby wysłać komunikat jasny Fedowi, byłoby rzeczywiście usunięcie przewodniczącego Fedu, które Trump już rozważał w 2018 roku, kiedy był bardzo zły na Powella za serię podwyżek stóp procentowych. W wywiadzie z Bloomberg Business Week z 25 czerwca Trump powiedział, że jeżeli będzie wybrany, pozwoli Powellowi dokończyć jego kadencję, szczególnie wtedy, kiedy będzie robił właściwe rzeczy. Ale specjaliści od prawa, czy naukowcy od prawa twierdzą, że nie można wcale tak łatwo wyrzucić szefa Fedu, ponieważ sekcja 10 ustawy Rezerwa Federalna mówi o tym, że członkowie Rady Gubernatorów mogą być tylko usunięci za przyczyną przez prezydenta, gdzie interpretuje się to za przyczyną, czy z ważnego powodu, przepraszam, to po polsku prawnie byłoby z ważnego powodu, oznacza bardzo silne naruszenie obowiązków albo nadużycie władzy. Także działanie na szkodę albo nadużycie władzy. Czyli to, czy prezydent może usunąć właśnie członka, jest raczej dyskusyjne, chyba że ma dobre podstawy, ale teraz czy może usunąć przewodniczącego Fedu, czyli pozbawić go funkcji przewodniczącego, nie jest jasne, ponieważ nie ma takiej w prawie wyrażonej ochrony, że tylko z ważnej przyczyny. Powiedział pan Peter Conti Brown, profesor i historyk Fedu na uczelni Wharton School of the University of Pennsylvania, czyli najlepsza studia MBA na świecie tam są. No niezależnie, właśnie biorąc pod uwagę tą ochronę, że z ważnego powodu dla gubernatorów, ograbienie czy pozbawienie Fedu przewodniczącego oznacza, że i tak ta osoba może zostać dalej w Radzie Gubernatorów. No ale pamiętajmy, że tam ta kadencja nie jest taka długa, do 26 roku. I to oznacza, że też nie usunie go z FOMC, czyli ta osoba nadal będzie członkiem komisji, która ustala stopy procentowe. A to członkowie tej komisji ustalają stopy, a nie prezydent, który ją prowadzi. Ale zapominamy, że z kolei przewodniczący jest kluczowy, więc i tak i nie. Myślę, że Trump to wie i mógłby wywierać naciski, stawiając odpowiednią osobę. No i tak, jest jeszcze pomysł w ogóle, żeby zmienić ustawę o rezerwie federalnej. Zobaczcie Państwo, jaka fundamentalna rzecz. Bank Centralny Amerykański, my rozmawiamy w ogóle o zmianie tej ustawy. Pojawia się koncept, żeby napisać na nowo ustawę o rezerwie federalnej, czy przepisać częściowo, I jest w ogóle taki projekt, który się nazywa Projekt 2025 Fundacji Heritage Foundation, związanej właśnie z konserwatystami w Stanach Zjednoczonych, żeby wprowadzić dość duże i poważne zmiany w prawie. Opowiemy sobie o tym w następnym jeszcze newsie, o tym projekcie, bo to też jest wszystko w grze w związku z wyborami Trumpa. No i tak. Jedną z tych zmian proponowanych jest wprowadzenie pewnych ograniczeń, w jaki sposób FED ustanawia politykę monetarną, a także regulowanie największych banków w ogóle w Stanach Zjednoczonych. Więc ciekawe i może establishment mieć z tym problem, prawda? Na przykład jest sugestia, że FED, który ma ten podwójny mandat, mógłby się skupić tylko i wyłącznie na inflacji, czyli że FED mógłby działać podobnie jak Narodowy Bank Polski, że nie byłoby utrzymywanie niskiego bezrobocia zadaniem Fedu. To byłoby bardzo ciekawe i to też dużo by zmieniło w ekonomii. Nie wiemy, jakie to by miało skutki, jeżeli by coś takiego wprowadzili, nie? No i tak, jest presja na zmiany w Fedzie. Na przykład były serie różnych skandali etycznych w ostatnich latach. Jest też presja pod to, żeby była większa przejrzystość właśnie przez cały system banków centralnych, biorąc też pod uwagę regionalne banki Fedu. Są też grupy związane ze środowiskiem i konsumentami, które lobbują, żeby FED robił więcej, żeby walczyć z ryzykami klimatycznymi, które wpływają na system finansowy. Śmieję się, bo jak słyszymy o tych ryzykach klimatycznych, oznacza więcej drukowania i w sumie albo więcej podatków, prawda, i zabieranie ludziom pieniędzy, ale generalnie zasada na tych wszystkich klimatycznych rzeczach, żeby się bogaci bogacili, tak, jak się odpowiednio pozycjonują. To jest totalny absurd. No jeszcze jest The Fed Up kampania, Centrum Promujące Demokrację, które właśnie tutaj naciska, żeby priorytetyzować z kolei element zatrudnienia w tym aspekcie podwójnego mandatu Fedu, czyli że argumentują, że podnoszenie stóp procentowych dotyka, czy jest dotkliwe dla tych wrażliwych na te zmiany pracowników. I to jest prawda, bo rzeczywiście w systemie takiego pustego pieniądza im ten pieniądz jest słabszy, tym jest lepsze zatrudnienie i więcej osób znajduje pracę. To jest taka druga strona medalu, czyli z jednej strony mówimy, że bogaci się bogacą, ale z drugiej strony pracownik może mieć lepiej, oczywiście kosztem inflacji, ale Niestety no widzimy, że być może dzisiaj nawet nie jesteśmy w stanie do końca odejść od systemu fiatowego, że ludzie by nawet nie chcieli. To nie wiem, czy już to na wykładzie poruszaliśmy którymś, że każdy system oparty o złoto będzie miał, właśnie będą pracownicy cierpieć, będzie mniejszy interwencjonizm państwa, co spowoduje, że po prostu wiele osób, bankructwa i tak dalej, takie rzeczy będą się działać, normalne rzeczy na rynku, wolnorynkowe. No to rzeczywiście o tym mówiła Austriacka Szkoła Ekonomii, nie? Ale dzisiaj się tak nie wiem, czy z tym nie rozbestwiliśmy tym socjalem, że w ogóle czy to jest jakby na tapecie, że jakby kto będzie tego chciał. Bogaci się bogacą na tym systemie, a biedni gdzieś tam jakieś te ochłapy dostają, a tak by ich nie dostawali. I biedni też mogą być jakby stratni na systemie na przykład opartym o złoto, o bitcoina i tak dalej. Także system pustego pieniądza jest systemem, który zniewala coraz bardziej, buduje bańki, niszczy różne rzeczy, ale można się dobrze ustawić w tym systemie, tak powiem brutalnie, nie? Ale oczywiście jest totalnie buduje tą zbędną stratę społeczną ogólnie globalnie i no i Austriacka Szkoła Ekonomii nie pozostawia na tym suchej nitki. No i tak, prezydenci z obydwu partii właśnie próbowali już wielokrotnie wpływać na FED, zarówno za pomocą publicznych, jak i prywatnych nacisków. Na przykład historycznie prezydenci podnosili swoje uwagi i skargi osobiście, nawet w formie takiego osobistego nacisku. Prezydent Lyndon Johnson wezwał raz szefa Fedu Williama McKinleya Martina Jr. Na swoje własne rancho w Teksasie, żeby go tam przekonywać, żeby podniósł stopy procentowe. Z kolei prezydent Richard Nixon właśnie naciskał na Arthura Burnsa, już rozmawialiśmy w poprzednim artykule, ponieważ część ekonomistów wierzyła, że bank centralny powinien wstrzymać się z podejmowaniem właśnie kroków, które miały na celu właśnie trzymać w ryzach inflację w tamtym czasie. Trump też narzekał na FED po tym, jak Powell podnosił stopy procentowe, czy ostro krytykował FED po tym, jak FED podnosił stopy procentowe w trakcie jego kadencji. No i ostatnio Trump zasugerował, że on powinien wpływać, jak się decyduje, jak jest polityka monetarna, że jako prezydent czuje, że powinien mieć tutaj własne zdanie i czuję to silnie, powiedział w konferencji prasowej 8 sierpnia, czyli nie tak dawno, właśnie w tym swoim Mar-a-Lago klubie w Palm Beach, jego tej rezydencji. Myślę, że w przypadku mojej sytuacji zarobiłem bardzo dużo pieniędzy, jestem bardzo dużo człowiekiem sukcesu, dodał Trump, i myślę, że mam lepsze instynkty w wielu kwestiach niż ludzie pracujący w Rezerwie Federalnej lub jej przewodniczący. I skrytykował też politykę monetarną Fedu, mówiąc, że bank centralny w wielu rzeczach jest w błędzie. Ale pytanie, czy on specjalnie nie jest w błędzie, żeby rozegrać coś większego. Nie? I tutaj taki teatr się, czy się nie ustanawia, że tu Trump jest przeciwko Fedowi, o jasny, jest źle, bo są stopy procentowe, ale mówię, to jest coś po coś, a ci ludzie w Fedzie moim zdaniem są głupi i nie dzieje się to, albo wręcz są jedni z najmądrzejszych i wiedzą dokładnie, co robią. I jest to realizowana pewna długoterminowa, duża polityka i plany. No, widzę ten reset, prawda? No i jest jeszcze, Powell powiedział, że jest jeszcze lekko za wcześnie i jednocześnie lekko za późno, komentując swoje decyzje monetarne. Administracja z kolei Bidena wybrała inne podejście, po prostu nie wypowiadając się specjalnie na temat polityki monetarnej Banku Centralnego. Kamala Harris, wiceprezydent, która teraz jest nominowana przez demokratów w wyścigu prezydenckim, po tym jak Biden zrezygnował, wierzy, że Fed powinien podejmować decyzje niezależnie, a prezydent, niezależnie od decyzji Trumpa. Demokratyczni członkowie kongresu wypowiadają się jeszcze bardziej bezpośrednio, czy potrafią się wypowiedzieć bardziej bezpośrednio. Elizabeth Warren z Massachusetts już naciskała, że mówiąc, że Europejski Bank Centralny obciął stopy procentowe, a Jerome Powell też to musi zrobić. No i Powell wielokrotnie podkreślał, że celem Fedu jest bycie apolitycznym i wybieranie tylko to, co jest najlepsze dla gospodarki w momencie, kiedy ustanawiają politykę monetarną. Zapytani w trakcie majowego wydarzenia na temat właśnie tej relacji powiedział, Właśnie, że obie strony tutaj tworzących prawo, czyli obie partie, wspierają tak naprawdę niezależność banku centralnego. No i wiemy też, że tak naprawdę FED podejmuje decyzje osadzone w kontekście politycznym, bo uwaga, no i tu jest ważna rzecz w tym artykule, która się teraz pojawia. FED, <laughs> tu jest przynajmniej oficjalnie powiedziane, FED pracuje bardzo blisko z Departamentem Skarbu, a także właśnie bardzo mocno networkuje na Kapitolu. No i właśnie, to jest bardzo krótki komentarz, że blisko współpracuje, ale mówię, mamy bank centralny BIS, to gdzieś tam wychodzi, tylko mało kto aż taki wniosek, no na pewno nie tutaj postawi, prawda, bo to jest pewna ukryta gra. No i oczywiście, że FED musi brać pod uwagę skutki ekonomiczne swoich decyzji. Zarówno prezydent, jak i kongres no też mają różne działania i mogą wpływać na przykład na obcięcie podatków, czy podejmowanie decyzji o wielkich wydatkach. No i to jest kolejne narzędzie, w jaki sposób polityka fiskalna wpływa na rynek. Także mamy dwa aspekty, polityka monetarna i fiskalna. Conti Brown, czyli ten historyk Fedu, bierze pod uwagę, że różne finansowe regulacje i decyzje dotyczące tych regulacji mogą brać pod uwagę też różne inne czynniki polityczne, więc de facto on tu wprost powiedział, że FED jest bardzo głęboko polityczną instytucją, ale co nie oznacza, że ona jest związana z jakąś stronniczością, tak? Przynajmniej oficjalnie. No, czyli w sumie te partie mogą mieć swój jakiś interes polityczny, ale tu jest pewna głębsza polityka pod spodem. Bardzo ciekawe też to napisane. Ciekawe też to napisane.